Na rajdowe emocje zaprasza ORLEN, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.
Trzecia czterdzieści pięć na biwaku w San Juan rano. Niektórzy jeszcze śpią, a inni jeszcze pracują. Ale ja zatrzymałem się tutaj, żeby pokazać wam coś innego. E, najbardziej trendy znaczek, najmodniejszy znaczek tego sezonu na Dakarze. Właśnie ten. Pacyfka w kształcie wieży Eiffla. Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć dlaczego. Dakar solidaryzuje się z ofiarami zamachów w Paryżu. Ja tam byłem, przyjechałem tam dzień po zamachach robić materiały. I ten znaczek szczególnie mocno wyrył się w mojej pamięci, w mojej głowie. Prawie wszyscy motocykliści mają na wieżach swoich motocykli ten znaczek, a na niektórych maszynach, tak jak tutaj widzicie, jest on wręcz dominujący. Jesteśmy z wami, Francuzi.
Na rajdowe emocje zaprosił ORLEN, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.